Cześć! Dzisiaj będzie odcinek o egzaminach w szkole w chmurze w edukacji domowej, w liceum. Dzieciaki są w drugiej i trzeciej liceum. Jesteśmy w chmurze od dwóch lat i chcę Wam powiedzieć, jak ta część egzaminacyjna z każdego przedmiotu wygląda. We wrześniu na swojej osobistej stronie chmurowej, czyli na platformie, do której masz dostęp, kiedy jesteś zapisany do tej szkoły, pojawia się możliwość zapisania na egzaminy. Są tam tak zwane koszyki, do których wrzucasz dany przedmiot i ustalasz datę, godzinę pisemnego i ustnego egzaminu. Do grudnia w każdym miesiącu możesz zapisać się na kilka egzaminów, na przykład dwa, trzy, a od stycznia tylko na jeden egzamin w miesiącu. To jest tak wszystko ustawione, żebyś większość przedmiotów mógł zaliczyć właśnie do grudnia. Na rozłożenie w koszykach wszystkich egzaminów masz czas do trzydziestego września, więc musisz to sobie jakoś tak sensownie wszystko rozplanować. Oczywiście w trakcie roku możesz też zmienić termin egzaminu, jeśli coś ci wypadło, rozchorujesz się i nie możesz podejść do egzaminu. Możesz też, a nawet powinieneś wysłać w tej sprawie usprawiedliwienie. Kiedy nadchodzi termin egzaminu, jesteś już gotowy do zaliczenia, to wchodzisz na platformę wcześniej o ustalonej godzinie, dołączasz do grupy egzaminacyjnej, gdzie jest w tym samym czasie mniej więcej dwieście sześćdziesiąt osób, bo, bo tyle w jednym czasie może zaliczać. Zaliczacie to na Zoomie i nie możesz mieć wpisanego swojego niku, tylko imię i nazwisko, bo w ten sposób jest weryfikowana Twoja obecność. Na platformie w czasie egzaminu pojawiają się pytania z puli, którą wcześniej opracowywałeś, a jeśli tego nie opracowywałeś, to pojawią się po prostu e, takie pytania losowo wybrane. Tych pytań jest mniej więcej z każdego przedmiotu około dziesięciu. Jeżeli skończyłeś pisać egzamin, klikasz ikonkę Zakończ i system od razu sprawdza Ci i wylicza, na ile procent zaliczyłeś egzamin pisemny. Możesz pisać godzinę, możesz pisać pół godziny, piętnaście minut albo ponad godzinę. Nie ma takiego ograniczenia czasowego. Następnie czekasz na swoją wcześniej ustaloną godzinę egzaminu ustnego. Tego samego dnia zdajesz ten egzamin ustny, łączysz się z nauczycielem i jesteś z nim już oko w oko. Na ustnym losujesz dwa pytania z puli podanych na egzamin ustny lub przedstawiasz projekt, który przygotowujesz z jakiegoś tematu z podstawy programowej, lub trzecia opcja jest taka, że wybierasz dyskusję na wybrany przez siebie temat, ale ta opcja jest dla bardziej zaawansowanych w temacie. Jeżeli wybierzesz na ustnym tę opcję z losowaniem dwóch pytań, to Jeżeli pojawia się taka sytuacja, że akurat nie trafisz w jakieś pytanie, to jest jeszcze możliwość koła ratunkowego, czyli możesz podczas egzaminu raz zmienić jedno pytanie na inne. Egzamin ustny trwa piętnaście minut. Po skończeniu nauczyciel mówi Ci, na ile procent odpowiedziałeś. Następnie procenty z pisemnego i z ustnego są sumowane i wyciągana jest średnia. Tego samego dnia dowiadujesz się, jaką ocenę otrzymałeś z danego przedmiotu. Widzisz ją w zakładce egzaminy ukończone. Tam jest też napisane, o której godzinie był egzamin pisemny, ustny, ile procent otrzymałeś z tych egzaminów i jaką ocenę oczywiście. I można również taki egzamin pobrać jako dowód. Zaliczenie z każdego przedmiotu w edukacji domowej jest roczne, nie dzieli się tego na semestry. Maturzyści zaliczają od września do końca marca, a inne roczniki od września do końca maja. Co jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, co stworzyła chmura, to to, że większość przedmiotów, oprócz języków i podstaw przedsiębiorczości, jest na platformie opracowana z tematami na cztery lata liceum. Co to znaczy, że jeśli wchodzisz na przykład w ikonkę język polski, to tam pojawia się materiał na całe cztery lata i ty wybierasz sobie karty pracy, które chcesz zrobić, czyli jeśli jesteś na przykład w pierwszej klasie L O, to nie musisz robić kart z pierwszej klasy, możesz zrobić z drugiej, z trzeciej lub z czwartej, wybór należy do ciebie. Jeśli wybierzesz karty na przykład z drugiej czy trzeciej klasy, to w drugiej klasie robisz te z czwartej lub z pierwszej. Ty decydujesz, na jaki temat w danym momencie jesteś gotowy. Nie ma jeszcze stworzonych kart pracy, tak jak powiedziałam, z języków obcych i z podstaw przedsiębiorczości, ale uczniowie e, chyba liczą na to, <laughs> że będą, więc może się pojawią od września, kto wie. Czekamy. Jeszcze jedna rzecz przypomniała mi się, jeśli chodzi o egzamin ustny. Jeżeli wybierasz opcję projekt, to sytuacja jest taka, że wchodzisz sobie w link podstawa programowa liceum i wybierasz sobie temat, który Cię interesuje. Nie jest to ważne, czy to jest temat z pierwszej czy, czy z czwartej klasy. On ma być po prostu z podstawy programowej. Moim zdaniem to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo możesz zdecydować o tym, co jest po prostu bliższe Tobie i to właśnie prezentować. Im jesteś bliżej terminu egzaminu, to system platformy przypomina Ci o nim przy każdym zalogowaniu się, żebyś nie przegapił.
Na ustny możesz spóźnić się do pięciu minut, a na pisemny kilkanaście. Jeżeli chodzi o same przedmioty, do, to do każdego roku jest przypisana ilość kart, które możesz zrobić. E, czyli na przykład historia klasa pierwsza L O trzydzieści pięć kart. W każdej karcie jest mniej więcej po cztery pięć pytań. Do egzaminów przygotowujesz się z polecanego przez chmurę podręcznika lub w inny sposób, jaki Tobie odpowiada. Co się dzieje, jeśli jakiegoś przedmiotu nie uda Ci się zaliczyć? To wtedy jest jeszcze opcja sesji poprawkowej w wakacje. Czyli jeśli nie zdałeś jednego lub dwóch przedmiotów, to właśnie ta poprawka w wakacje, ale jeśli trzech lub więcej, to niestety jesteś nieklasyfikowany, nie zaliczasz roku i według przepisów musisz być usunięty z edukacji domowej i zapisany do szkoły systemowej. Ale dobra wiadomość jest taka, że w dość krótkim czasie, na przykład po miesiącu, możesz znowu przejść na edukację domową. Jeżeli po egzaminach macie już wyliczone, na ile zdaliście procent egzamin pisemny i na ustny jest wyciągnięta ta średnia, to już wiecie, jaką macie ocenę. Czyli jeżeli poniżej trzydziestu procent, to nie zaliczacie danego przedmiotu. Jeżeli powyżej trzydziestu procent, to jest to ocena dopuszczająca. Ocena dostateczna jest od pięćdziesięciu procent, dobra od siedemdziesięciu trzech procent, bardzo dobra od dziewięćdziesięciu procent i od dziewięćdziesięciu sześciu procent celująca. A co jest jeszcze ważne, że zapisując się na egzamin, możesz oczywiście wybrać formę zaliczania stacjonarną. Jeżeli z jakichś powodów nie pojawisz się na egzaminie, to musisz wysłać usprawiedliwienie i wtedy ustalany jest nowy termin. Jeżeli są uczniowie z orzeczeniami, to zasady egzaminacyjne są dostosowane do potrzeb ucznia i nauczyciel egzaminujący będzie o tym poinformowany, ale wcześniej rodzice wypełniają taki druk na temat swojego dziecka. Nie ma limitów czasowych, można korzystać z materiałów pomocniczych. Nie ma też zadań otwartych, są tylko zamknięte i inne. Na egzaminach ustnych też jest sporo udogodnień, na przykład można mieć obok rodzica jako taką osobę wspierającą. Nauczyciel też powinien unikać przerywania wypowiedzi i formułować takie proste, jasne pytania i doceniać mocne strony ucznia. Doceniana jest też praca własna uczniów. Mówię tutaj o projektach, które uczniowie tworzą na egzamin ustny, a nie przepisują z internetu. Czas egzaminów dla nas Wiewiórka biega mi nad głową. Zwłaszcza w szkole podstawowej był, był takim jednak stresującym dniem. Najpierw zaliczali w Montessori, później trzy lata byliśmy w Moraczu, ale też staraliśmy się rozładowywać te emocje właśnie jakimś świętowaniem. Po każdym egzaminie to nam sprawiało radość, że już kolejny jest etap za nami, więc były lody, były ciastka i inne smakołyki. Po prostu docenialiśmy swój trud, który włożyliśmy, i dzieciaków trud. I to było takie zwieńczenie ślęczenia nad tymi <laughs> materiałami. W Moraczu było też tak, była taka tradycja, że dużo osób na koniec roku, ale nie tylko, w trakcie też przynosiło jakieś słodkości do sekretariatu, bo te osoby tam siedzące były naprawdę przemiłe, pomocne i <laughs> bardzo wyrozumiałe. Dzieciaki cieszyły się, jak niosły zrobione przez siebie ciasteczka czekoladowe. I jeszcze jedno, najważniejsze, niech te egzaminy was nie przerażają. To się da ogarnąć. Naprawdę da się. Ja też wolałabym, żeby ich nie było, tych egzaminów, i żeby człowiek uczył się nie dla ocen, ale dla siebie. Zdobywanie wiedzy jest wspaniałe. Tylko szkoła, ten system, te, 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 te metody, to wszystko nas skutecznie zniechęca do zdobywania właśnie wiedzy. Jednak dobrze, że jest edukacja domowa, bo w domu to my ustalamy swoje zasady, odszkolniamy się, spędzamy dużo, dużo czasu ze sobą, dużo czasu mamy wolnego, wykorzystujemy go tak, jak chcemy, a nie tak, jak musimy. Dbajmy o wolność i spokój w naszym małym domowym ogródku. Subskrybujcie, wciskajcie dzwoneczek, komentujcie i pytajcie. Cześć!